Siemanko, witajcie w drugim odcinku z Psiego Patrolu. Jak widzę, gra wam się podoba, więc będziemy ją też dzisiaj kontynuować, jak już zapowiadałem. Myślę, że jest dość przyjemną grą.
We're on a roll.
Zobaczmy tutaj kolejny świat. Wiem, że mamy dużo do odwiedzania, dużo tutaj miasta, nie tylko.
Pick a pup.
Także mam nadzieję, że będzie git, tylko ja z kamerą też gdzieś po prostu tutaj ucieknę. Zaczniemy tak.
Great to see you. The Paw Patrol is on a roll.
Idziemy zbierać ciastka, dobra. Okej.
Ho, ho, ho!
Ho, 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 dobrze. Na razie nic nie chcemy od ciebie. Pozbieramy troszeczkę ciasteczek, nie ciasteczek. Powiemy, że tutaj jest dużo zadań do wykonania.
Oops, a fire hydrant has lost its red cap. Can you find it?
I będziemy po prostu tutaj dalej zbierać.
Bring the red cap to the fire hydrant to fix it.
O. Mogę hydrant naprawić, to dobrze. Nawet widzicie, bym nie zauważył, ale ciasteczka dalej jemy.
Yikes! The water from that fire... Mayor Goodway is calling.
Dobra, mamy naprawiony hydrant. Chcielibyśmy na pewno odblokować troszeczkę więcej tutaj nagród, trochę więcej wszystkich innych rzeczy.
Almost there, pup. Find a few cupcakes to win a prize.
O kurczaczki.
Did it!
Dobra, mamy jakiś box. Możemy pograć w piłkę. Super.
Perfect.
O nie. Piłka nie ucieknie nam. Dobra. To nie jest takie łatwe, jakby ktoś się pytał. Ten pan wyjątkowo dobrze <laughs> broni tą bramkę, mimo że nie powinien. Ale dobrze, my przechytrzyliśmy. Mamy pierwszy gol z trzech. Drugi. Dobrze, jak już umiemy jakoś walnąć tą piłkę, to nie ma tragedii. Ale patrzcie, ja nie wiem, ta ręka chyba mu skoczyła. No na pewno musiała skoczyć. Dobra, udało nam się go ograć. Jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Trochę taki Rocket League. Nie wiem, czy kojarzycie grę Rocket League. O, widzę, że ona tutaj jest. Dobrze, to ciasteczka, żeby kolejną ozdobę tutaj móc.
You did it!
O, właśnie, udało nam się.
That's enough snowflakes for the party. Time to set up.
Mamy! Jest dobrze. Jest super.
Cool! This will be the best party ever! We still need gingerbread men to decorate the city hall.
To będzie najlepsze party ever, czyli wszechczasów. Czy pani coś chce mi powiedzieć? Pogadajmy z nią.
Oh no! Chickaletta ran away again. Look, it's Chica Awesome!
Kurczaki znowu uciekły.
Let's bring her back to Mayor Goodway.
Znaczy Cicoleta. Jak to możliwe?
Mayor Goodway feels better with Chickaletta around.
Dobra, jesteśmy super pomocnym psiakiem. Psi patrol, super! Dobrze, pozbierajmy troszeczkę tego i za chwilę pójdziemy zwiedzać, gdzie są jakieś nagrody dla mnie.
That's a Marshall prize.
To jest dla Marshalla.
You can only win it with Marshall on your team.
Będziemy musieli odblokować Marshalla. O, znowu jakaś nowość.
Puptacular!
Możemy wejść. Dobrze. Ej, proszę, gro. Współpracuj. O, udało się.
Tap as fast as you can. Dunk the other pup in the water to win.
3, 2, 1, go!
Dobra, czy uda nam się wygrać? Dobrze, jesteśmy silniejszym szczeniakiem. Jest super. Chociaż w czym to miało być pomocne? Nie wiem, ale czasami troszeczkę zabawy dla szczeniaczka jest spoczko. Dobrze, tutaj kolejne pierniczki.
Yep, these are the ones we need.
Czy my dzisiaj jeszcze jakieś pierniczki tutaj zjemy? Oby tak, oby tak, widzowie.
That's a Zuma prize. You can only win it with Zuma on your team.
Nie mamy jeszcze Zumy. Będziemy musieli się dowiedzieć,
Step onto the circle to catch the ball.
jak tutaj po prostu odblokować inne szczeniaczki.
Catch all the balls to win. Good luck!
Telefon nam dzwoni.
Paw Patrol, to the lookout!
O, kolejna specjalna misja. Psi patrol do boju!
Thanks for hurrying, pups!
O kurcze.
Chase in, cluck cluck, run 'em up.
Znowu te kurczaki uciekły, czyli to jest takie cykliczne.
This is the chicken coop. Find all the chickens and bring them back to the coop. Don't worry if they split up.
Trochę wam pominąłem, ale widać, że nic nie wiemy, znaczy nic złego się nie stało.
You can go back and get them later. It's Chickaletta. Hi, Chickaletta.
Ej, Chicoleda. I idziemy. Dobra. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa kurczaczki. Kurki. Kurka wodna. Well done! Jesteśmy super.
The Paw Patrol saves the day.
Tak, Psi Patrol uratował dzień. Znowu.
Time for treats.
Nie, nie chcemy reklam. Ale mamy nagrodę.
Keep going, pup. Just a few more treats to get your prize.
Dobrze. Jeszcze kilka smakołyków i mamy nagrodę. Super. Tutaj za chwilę już wyczyścimy większość pewnie na tej mapce. O kurczę, czy ja dobrze robię?
Welcome to Jake's Mountain. It's packed with super cool frosty fun. Build a snowman. Play giant hockey. Play music with luminous icicles.
No ale super.
Reach the summit and then slide down the mega slope. Everest lives here too. It's an icy paradise.
To jest lodowe niebo, tak? Czy możemy go odblokować?
Ice or snow, Everest is ready to go.
Zobaczmy. Aha, to trzeba to kupić, to nie. Widzicie.
Captain Turbot's calling.
A dobrze wiedzieć.
Good search, pup.
Ciekawe, jak tutaj wygląda sprawa z tymi innymi psiakami.
Keep looking for more gingerbread men.
Czy je trzeba to kupywać, czy można tak odblokować? Ja pewnie sobie między odcinkami sprawdzę, a wy mi dajcie znać.
Incredible.
O.
Awesome.
Dobrze, idźmy tu. Troszeczkę nie lubię tego, że czasami nas teleportuje. Ale dobrze, damy radę.
Dobrze. O co tu chodzi? Dobra, jest git. Pobawiliśmy się. Jest dobrze.
This will do perfectly. We need a lot of them for the festivities.
Dobra. Idziemy tu, idziemy tu. Ja myślę, że no... Otworzymy jeszcze tą jedną skrzynię do końca. I będziemy na dzisiaj kończyć.
A broken lamppost.
Dajcie znać, jak oczywiście, jak wam się podoba.
Do you see it?
O!
You can do it, pup.
Dobrze, udało nam się coś naprawić znowu.
Oh, Cabin Turbot is looking for something. It's a gift box.
I zobaczmy, co otworzymy. Zrobimy to zadanie z Giftboxa lub coś.
Perfect.
Czy my możemy sobie zmienić kapelusz? Tak. Aha, i tylko tyle. No dobrze. Tak czy inaczej, dziękuję wam za dzisiaj. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i miłym, miłym słowie dla mnie i dla innych, którzy oglądają. Także trzymajcie się, papa, hej!